Okej, na Trzaskowskiego. Kurwa, nie. Myli mi się Trzaskowski z Nawrockim już. A Nawrockiego. Ciekaw jestem teraz, ile będzie osób. Nie słuchać tego za głośno. Policja jest, nie wiem po co. Trzaskowskiego nie było policji. A, mogłem w sumie zabrać się flagę Polski. To ja też nad tym myślałem. Boże, garstka ludzi, nie tak jak za Trzaskowskiego. A myślałem, że będzie podobnie.
Nie wygra, ale tylko i wyłącznie dzięki Państwa wsparciu i z Państwa wsparciem. Chciałabym podziękować, ponieważ znowu teraz jesteśmy już w tym okresie między pierwszą a drugą turą wyborów prezydenckich, ale przypominam sobie grudzień i ówczesne wypowiedzi ministra finansów pana Domańskiego, który wówczas mówił, że subwencja dla Prawa i Sprawiedliwości to jest tylko i wyłącznie kwestia techniczna.
Okej, to chyba, że w Szromenelu coś robią.
Sami Państwo widzieli, co się potem stało. Subwencja została bezprawnie odebrana Karolowi Nawrockiego i o to chodziło. To nie były tylko sondaże, to była cała operacja medialna. Chodziło o to od początku, aby te szanse były nierówne, ale znów się im nie udało, bo dzięki Państwa wpłatom, za które bardzo dziękuję, dzisiaj tutaj jesteśmy. Udało nam się zorganizować dwie wspaniałe konwencje wyborcze. Ostatnia była w Łodzi całkiem niedawno, gdzie pojawił się prezydent Andrzej Duda również z taką niespodzianką, widzieli Państwo, również z taką piękną niespodzianką i z poparciem dla Karola Nawrockiego. I to się nie udało. I właśnie za to, że Państwo przez tą całą kampanię byli, można powiedzieć, częścią naszego sztabu. Chciałabym Państwu bardzo, bardzo podziękować. Naprawdę. Tylko dzięki Państwu tutaj dzisiaj jesteśmy, dzięki Państwa wsparciu. Nie daliśmy się.
Oj, to się bardziej przycisnąć?
Tak, brawa dla Państwa, zdecydowanie.
Z takim wsparciem na pewno zwyciężymy. My też jedziemy do Państwa i nasz kandydat właśnie, który już wkrótce patrzy na zegarek, wkrótce tutaj będzie, jedzie z Gdańska, ponieważ no wczoraj nieprzypadkowe miejsce tego wspaniałego wieczoru wyborczego. Spotkaliśmy się w Gdańsku na odczytanie wyników. To jest oczywiście miasto rodzinne Karola Nawrockiego, więc to był taki ukłon w stronę właśnie naszego wspaniałego kandydata Karola Nawrockiego, właśnie ten wieczór wyborczy wczoraj w Gdańsku. No i widzą Państwo, nie udało się im nas zdusić zabraniem konwencji, nie udało się sondażami i nie udało się też bezczelnymi kłamstwami i brudną kampanią, którą przecież obserwowaliśmy w tym ostatnim, zwłaszcza w tym ostatnim tygodniu. Przypominam sobie konwencję wyborczą, potem wyjazd Karola Nawrockiego do Stanów Zjednoczonych i naprawdę ogromny sukces. Spotkanie w gabinecie owalnym z Donaldem Trumpem. Naprawdę w jego gabinecie to nie było przypadkowe spotkanie. Spotkanie w gabinecie owalnym z Donaldem Trumpem.
Wszystko zasłonięte przez flagi, nie widać.
No i to naprawdę wywołało wściekłość tamtej strony.
O, będzie przeszedł bliżej.
Wywołało kompletną wściekłość. Wcale się nie dziwię, ponieważ Rafał Trzaskowski cały czas ma i miał nad sobą ten parasol ochronny, parasol medialny. Widzą Państwo sondaże, telewizja rządowa, różnego rodzaju instytucje państwowe. To wszystko było i wciąż jest skierowane przeciwko Karolowi Nawrockiemu, ale im się nie uda. Widzę to po Państwu i widzę to też po wczorajszych wynikach, że im się to nie uda. Jesteśmy już naprawdę bardzo blisko tego zwycięstwa, ale oczywiście, tak jak mówi Karol Nawrocki, my nie możemy osiąść na laurach. Tutaj bardzo, bardzo ważna będzie Państwa mobilizacja w tej drugiej turze, bo oni też się zmotywują, oni też będą mobilizować swoich zwolenników. To, abyśmy na tej ostatniej prostej kampanijnej również przekonywali nieprzekonanych. Na pewno są też takie osoby, które uważają, że jeden głos, mój głos nie ma znaczenia. To nie jest prawda. Nawet patrząc na tą różnicę wczoraj, ta niewielka, naprawdę kosmetyczna przewaga Rafała Trzaskowskiego to jest około 300 tysięcy głosów. To jest naprawdę bardzo niewiele w skali całego kraju, zwłaszcza w kontekście drugiej tury tego głosowania. Dlatego mam do Państwa naprawdę gorącą prośbę i gorący apel, abyście na tej ostatniej prostej się zmotywowali i 1 czerwca poszli do wyborów i zagłosowali na Karola Nawrockiego, człowieka, który po prostu myśli po polsku, który jest dobrym wyborem dla Polski, który myśli po polsku, a wściekłość i działania tamtej strony, drodzy Państwo, no one są oczywiście nieprzypadkowe. Oni to mówią wprost. Im zależy na tym, żeby ten system się po prostu domknął. A jeżeli ten system się domknie, To będzie bardzo, bardzo złe dla Polski, bardzo zła decyzja dla Polski i to na lata. To będą, drodzy Państwo, tak naprawdę stracone lata, więc my nie możemy na to pozwolić. Mój ogromny apel, 1 czerwca wszyscy idziemy na wybory i głosujemy na Karola Nawrockiego, a potem to już też świętujemy, więc <laughs> bardzo się cieszymy, potem świętujemy, a potem nasz kandydat od razu weźmie się do pracy. To teraz kilka słów o tym, jak będzie wyglądało nasze spotkanie. Widzę, że Państwo patrzą w tamtym kierunku i słusznie. To bardzo dobrze patrzą Państwo w tamtym kierunku, bo tam wiem z dobrych źródeł, tak? Patrzę na Daniela też tutaj z biura prasowego. Wiem, że właśnie tam podjedzie autobus z naszym kandydatem. Mamy taki kampanijny autobus z napisem Po pierwsze Polska, bo to jest hasło wyborcze Karola Nawrockiego. Tak, po pierwsze Polacy, po pierwsze Polska, więc tam przyjedzie nasz kandydat. Będą na pewno pozdrowienia, będą uściski. Widzę, że mają Państwo także książki. No to wezmę tą książkę, zaprezentuję. Bardzo dziękuję. Karol Nawrocki, Polska silna historią. Taką książkę chyba tutaj też można nabyć, z tego co widziałam w okolicach spotkania. Tak, więc będzie można uzyskać podpis, będzie można zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. No widzę, że jest nas dużo, my też dzisiaj mamy, to nie jest koniec. My zaczęliśmy o godzinie 6 rano dzisiaj, Gdańsk Wrzeszcz, taka stacja, Gdańsk Wrzeszcz. Tam było no właściwie wspólne budzenie się z Polakami, wspólne towarzyszenie im w drodze do pracy. Rozdawaliśmy pączki, rozdawaliśmy drożdżówki. Teraz prosto z Gdańska Karol Nawrocki już tutaj jedzie do Państwa, do Bydgoszczy, ale to jeszcze nie wszystko. O godzinie 19 spotykamy się w Toruniu. Tak, no widzę, że Państwo są doskonale poinformowani o naszej kampanijnej trasie. A potem już, tak patrzę, panowie, już też ile czasu? Patrzę, patrzę. Pokazują. No dobrze, powiem, no nie będę ukrywać, 5 minut. <laughs> Tak, pokazali, pokazali, ale nie będziemy tutaj ukrywać, czyli już za 5 minut będzie tutaj nasz kandydat Karol Nawrocki. Będą na pewno też okrzyki takie rozgrzewające, to sobie za chwilę przećwiczymy. No i widzą Państwo, w środę też ma się odbyć debata. Wiem z dobrych źródeł, że trwają teraz dyskusje naszego, w jakiej no to się właśnie okaże. Znaczy generalnie debata jest organizowana przez telewizję Polską, Polsat i TVN, ale jeżeli oglądali wczoraj Państwo wieczór wyborczy, to tutaj właśnie, jeszcze zanim Państwo się zasmucą, to powiem, że Karol Nawrocki apelował o to, aby wszyscy widzowie wszystkich stacji mogli obejrzeć tę debatę, także stacji prawicowych. Apelował tutaj o telewizję Republika, o telewizję w Polsce 24, o telewizję Trwam i wiem, że dzisiaj po południu właśnie w siedzibie Telewizji Polskiej mają miejsce rozmowy naszych sztabowców i rozmowy sztabowców kontrkandydata właśnie o formule tej debaty, więc tak naprawdę sprawa jest otwarta. Mamy nadzieję, że tutaj no nie tylko telewizja, ale także sztab drugiego kandydata wykażą się szacunkiem do wszystkich wyborców i do wszystkich widzów, którzy mają prawo tę debatę zobaczyć, ale niech zwrócą Państwo jeszcze uwagę na wyjątkową sytuację, bo mamy właściwie pierwszy raz w historii wyborów taką sytuację, że przed pierwszą turą nasz kandydat Karol Nawrocki wziął udział aż w 6 debatach. Brawo dla niego, tak. Tak, tego nie było w historii. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. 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 Prezydentem Polski. Muszę Państwu przyznać, że tutaj młody chłopak w pierwszym rzędzie zainicjował ten okrzyk. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo miło z Twojej strony. Ale dużo jest w ogóle młodzieży. Cześć, fajnie, że jesteście z nami. Bardzo się cieszymy. Dzięki bardzo, że przyszliście. Super, brawo, że jesteście z nami. Brawo dla nich, fajne młode chłopaki. I zapytam też ciebie, dlaczego Karol Nawrocki? No bo taki naprawdę mocny, fajny okrzyk dałeś z siebie. Dlaczego tutaj dzisiaj jesteś?
No, powiem tak, Polska nie może być Niemcami. Musimy zwyciężyć!
Musimy zwyciężyć, ależ apel, drodzy Państwo. No to w takim razie...
Polska cała, bez Rafała! Polska cała, bez Rafała!
Ależ mocna ekipa tutaj pod sceną, naprawdę młodych chłopaków. Powiedziałeś jeszcze na koniec bardzo ważną rzecz, z którą myślę, że wszyscy się tutaj zgadzamy na tym rynku, że musimy zwyciężyć. Zatem, drodzy Państwo, damy radę, to prawda, to też możemy krzyknąć, ale rozgrzejmy się przed przyjazdem Karola Nawrockiego i zatem krzyknijmy. Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Tak, z Państwem na pewno zwyciężymy, ale ja muszę to powtarzać jako mantrę, że musimy zmotywować się na tej ostatniej prostej. Na pewno mają Państwo osoby w domu, które uważają, że mój głos nie ma znaczenia. Tak nie jest. No są dziennikarze, są publicyści, są osoby, które zajmują się wyborami prezydenckimi od wielu lat zawodowo. I oni mówią, że ta druga tura najprawdopodobniej to będzie walka na tak zwane żyletki, czyli te różnice będą niewielkie, a Państwo i ja doskonale wiemy, że nie możemy dopuścić do tego, żeby prezydentem Polski został wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, zastępca Donalda Tuska, Rafał Trzaskowski. Karol Nawrocki. Tak, no Państwo tutaj różne określenia, no pana Raf mówią, określają w ten sposób Rafała Trzaskowskiego, ale zobaczymy też, być może dzisiaj powie o tym Karol Nawrocki, często mówi o tym na spotkaniach, że te wybory de facto to będzie także referendum nad rządem Donalda Tuska. No to będzie decyzja, czy jesteśmy zadowoleni z tych rządów, czy nie, czy chcemy, żeby w takim kierunku Polska poszła, czy też nie. Musimy podjąć najlepszą dla Polski decyzję, czyli wybór Karola Nawrockiego już 1 czerwca. No drodzy Państwo, to teraz jeszcze jest jeden okrzyk, którego jeszcze nie przećwiczyliśmy, a zawsze, zawsze tak krzyczymy, no bo to jest oczywiście wielkie wsparcie dla Karola. Po prostu jego imię, dobrze? To tak się umówmy, że teraz przećwiczymy jego imię i krzykniemy: Karol, Karol,
Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol,
Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol. Tak też wczoraj krzyczeliśmy na tym wieczorze wyborczym. Powiem Państwu, że atmosfera była bardzo dobra. O, no drodzy Państwo, patrzę w tamtym kierunku. Przyjechał autobus z napisem Po pierwsze Polska, więc jeszcze raz. Karol,
Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol, Karol.
Jeszcze kawałeczek, już tu podjeżdża, już się do nas zbliża. Karol Nawrocki, drodzy Państwo, to jeszcze raz dajemy siłę, energię, motywację i krzyczymy: zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Z takim wsparciem na pewno zwyciężymy. No patrzę w tamtym kierunku, może mi Państwo pomogą, czy drzwi już się otworzyły, czy jeszcze trochę musimy dodać siły i energii, jeszcze trochę motywacji. Drodzy Państwo, w takim razie patrzę na te białe, czerwone flagi. Pomachajmy nimi, morze biało-czerwonych flag i krzyknijmy: tu jest Polska! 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 Polska! Tu jest Polska! Tak, ta muzyka oznacza, że Karol Nawrocki już tu jest, drodzy Państwo, wielkie brawa!
Karol, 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 Karol!
Tak, Karol Nawrocki jest już z nami i wita się z mieszkańcami Bydgoszczy. To jeszcze raz, chyba jesteśmy już pewni. Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Patrzę w tamtym kierunku, jest Państwa naprawdę mnóstwo. Trwają pozdrowienia, uściski, ale Karol Nawrocki już się do nas zbliża. Idzie tutaj, drodzy Państwo, to jeszcze raz. Karol! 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 Karol!
Karol! Karol! Karol! Karol! Karol! Karol!
Karol!
Karol! Karol! Karol! Karol! Karol! Karol!
Bardzo duże wsparcie i bardzo dużo także młodych ludzi, którzy są tutaj dzisiaj, by wesprzeć Karola Nawrockiego. Jesteśmy już Już bardzo blisko zwycięstwa. Jesteśmy o krok od zwycięstwa. Zmotywujmy się i 1 czerwca zagłosujmy na Karola Nawrockiego. A teraz jeszcze jeden okrzyk. Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska!
I tutaj dzisiaj w Bydgoszczy jest Karol Nawrocki. Przyjechał, by spotkać się z państwem, by otrzymać siłę i energię, wsparcie na ostatnią prostą kampanijnej trasy. To jeszcze raz. Karol! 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 Karol, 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 Karol!
Dobra, to będzie wstęp. Jako taki. I teraz nagrywam, będzie nagrywał się w 60 FPS-ach.
Karol Nawrocki już tutaj jest bardzo blisko! Karol Nawrocki prezydentem Polski! Karol Nawrocki prezydentem Polski! Karol Nawrocki prezydentem Polski!